Noc 23-24 czerwca, chociaż tu ciężko mówić o nocy, bo jest bardzo widno. W Polsce jest to noc Kupały, w innych krajach słowiańskich także. W Norwegii ludzie na swój sposób świętują tę noc, tę uroczystość. Zrobią jakieś stożki, niczym szkielet wigwamu, z jakichś kijków, gałęzi, badyli, desek. Robią z tego dużo ognisko i wspólnie czas spędzają. Jesteśmy ponad stopień poniżej Nordkapu, Nordkap 71 z hakiem. Tutaj szerokość geograficzna to jest 69,88 północy, więc ponad stopień niżej, ale to nas nie dotyczy, ponieważ i tak jesteśmy powyżej koła podbiegunowego, 66 stopni 33 minuty. I zjawisko białych nocy, czyli dni polarnych, tutaj też występuje, zwłaszcza w taki dzień jak przesilenie letnie. Niestety znowu słońce schowało się za chmurami, nie widzimy jego. Chociaż jest bardzo widno. Jest tak widno niczym w Białymstoku w kwietniu o godzinie 14. Jest błękitne niebo. No ale myślałem, że słońce mi znów myślałem, że słońce świeci w twarz. Niestety nie udało się. W tym momencie mamy północ słoneczną według czasu słonecznego, czyli 005 czasu urzędowego. Dlaczego? Tutaj w okolicach Kirkenes jesteśmy na długości geograficznej 29,33 zachód. W Norwegii aktualnie mamy czas UTC plus 2, czyli strefa skupiona wokół 30 południka. 29,33 to jest prawie 30 południk, więc jesteśmy bardzo blisko tego czasu urzędowego. No niestety, chmury znowu zasłoniły słońce. Nie widzimy. To tyle. Dzięki.